Cześć Monika, zobaczyłem Twoje pytanie na grupie, postanowiłem nagrać odpowiedź. E, Mianowicie pytasz się o to, czy Flexible Pricing e, od W P Deska ma opcję, której poszukujesz. I tak, taka opcja e, w tej wtyczce jest. I zaraz Ci pokażę, jak ona działa. E, Konfiguracja jest dosyć prosta. Mm, Po przejściu do ustawień wtyczki e, konfigurujesz promocję dla zamówień. Mm, I tutaj musisz wybrać e, tą opcję, że promocja e, jest, jest, jest w oparciu o sumę kategorii. Jeśli chodzi o wymagane kategorie, to tutaj wybierasz tą kategorię e, telefon, czy tam, bo to jest bodajże telefon, smartfon. Mm, Czy tutaj wybierasz wymaganą kategorię telefon, a kategorię do zastosowania reguły, e, no to będą pokrowce etui, tak jak pisałaś w swojej wiadomości. Tutaj minimalna wartość zamówienia, z tego co rozumiem, w Twoim przypadku to by było zero, a tutaj musiała być wprowadzona jakaś wysoka lub prawdopodobnie jeśli nie wpiszesz nic, to będzie to wartość nieskończona. Mm, I udzielasz rabatu na cały koszyk w wysokości dziesięć złotych. I wystarczy, że zapiszesz zmiany i to już będzie działać. Czyli taka konfiguracja jest dosyć prosta w przypadku tej wtyczki. E, Mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wątpliwości. No i to by było na tyle. Trzymaj się, cześć.